Tragiczne wieści. Nie żyje założyciel Skaldów. W poniedziałek szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmarł Jacek Zieliński, polski wokalista, kompozytor i założyciel zespołu Skaldowie. O jego śmierci poinformowała krakowska Piwnica pod Baranami. Jacek Zieliński był jednym z najważniejszych twórców polskiej muzyki rozrywkowej. Wylansował takie przeboje, jak Prześliczna wiolonczelistka czy Medytacje wiejskiego listonosza. Zespół Skaldowie założył wraz ze swoim bratem Andrzejem Zielińskim. Jacek Zieliński nie żyje. O śmierci poinformowała Piwnica pod Baranami. Jacek Zieliński zmarł szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W przeszłości współpracował z krakowską Piwnicą pod Baranami. To właśnie na ich profilu na Facebooku pojawiła się smutna wiadomość. Zmarł Jacek Zieliński, wielki polski artysta, współtwórca Skaldów, ale również nasz wielki przyjaciel i kompozytor, czytamy. Zmarł Jacek Zieliński. Był założycielem zespołu Skaldowie. Jacek Zieliński wraz ze swoim bratem Andrzejem założyli zespół Skaldowie latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Krakowska formacja grała takie gatunki muzyczne, jak klasyczny rock, rock progresywny, folklor góralski, rock'n'roll, jazz, big beat oraz muzykę pop. Jacek Zieliński spełniał się również jako artysta solowy. Podczas Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wykonał legendarne utwory Dzień niepodobny do dnia oraz W żółtych płomieniach liści. Był laureatem wielu nagród za swoje osiągnięcia artystyczne. W dwa tysiące szóstym roku otrzymał złoty medal zasłużony kulturze Gloria Artis, a w dwa tysiące czternastym roku Złoty Krzyż Zasługi. Prywatnie był związany z żoną Haliną, z którą pobrali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku.